Piotr Stokłosa, wydawnictwo S Q N z Krakowa. My jesteśmy wydawnictwem przede wszystkim specjalizującym się w książkach sportowych, więc o tych nowościach chciałbym opowiedzieć. W maju mieliśmy dziesiątego maja premierę książki o Giro d'Italia, historia najpiękniejszego wyścigu kolarskiego świata. To jest publikacja Colina O'Briena, w której on przedstawia historię wyścigu, wydana z okazji stulecia tego wyścigu, setnej edycji, która miała miejsce w tym roku, niedawno się zakończyła. No i właśnie na kartkach tej książki autor opowiada o, o historii, o, o tych kolarzach, którzy wcześniej triumfowali w wyścigu, o najbardziej znanych postaciach, chociażby Marco Pantanim, który znalazł się na okładce tej książki, tragicznie zmarły kolarz, jego historia również znalazła się w tej książce. No i pisze też o początkach, o tym, jak rodził się ten wyścig, jak La Gazzetta dello Sport zorganizowała tą imprezę. No i są też w książce wątki polityczne, myślę, ciekawe dla każdego, związane chociażby z Mussolinim, tym, jak ten wyścig funkcjonował w czasie drugiej wojny światowej, no bo jego tradycja jest jeszcze wcześniejsza. No i to wszystko nie tylko dla fanów kolarstwa, myślę, znajdzie się w tej, tej książce. Kolejną z pozycji, którą sportowych, którą mieliśmy w maju, jest książka Rafała Jackiewicza Życie na ostrzu noża. Jest to autobiografia polskiego pięściarza, który zdobył tytuł mistrza Europy. Był również mistrzem świata mniej znaczącej federacji, ale jednak pas się liczy. Również był kickbokserem polskim, mistrzem polskim, jednym z najlepszych kickbokserów na początku dwudziestego pierwszego wieku. Zdobywał Puchar Świata, no ale też miał dosyć mroczną przeszłość gangsterską, nawet można powiedzieć, o której właśnie opowiada w swojej książce: włamania, pobicia, kradzieże, ściąganie długów, wymuszanie odszkodowań, porwania bójki, no i nóż wbity w serce to chyba taka jedna z najmocniejszych historii związanych z Rafałem Jackiewiczem, znana już kibicom, ale też o tych nieznanych opowiada w swojej książce, o tym, jak wyglądała rzeczywistość Polski lat dziewięćdziesiątych, kiedy wiadomo, dosyć silne były, były grupy gangsterskie i przestępczość też była na, na wysokim poziomie. No ale jest też sporo o karierze bokserskiej, o, o grupie promotorskiej, w której Rafał Jackiewicz obecnie cały czas trenuje, między innymi z Arturem Szpilką, Wawrzykiem Kołodziejem, o zakładzie z tymi bokserami, o trzymanie wagi, no i inne ciekawe historie właśnie w tej książce związane ze sportem, ale nie tylko, bo tak jak mówiłem, duża część jest poświęcona właśnie na tą przeszłość mroczną Rafała Jackiewicza. Kolejna z naszych książek majowych to jest książka Ruuda Gullita, Jak oglądać piłkę nożną. Ruud Gullit no jeden z najsłynniejszych holenderskich piłkarzy i nie tylko, bo również zdobywca złotej piłki w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku. No jeden z najsłynniejszych piłkarzy w historii, kapitan reprezentacji, która w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku zdobyła Mistrzostwo Europy. Wtedy słynna drużyna właśnie z Gullitem, Van Bastenem, Frankiem Rijkaardem. No i też legenda Milanu, dwa razy wygrywał Puchar Mistrzów z tym właśnie klubem, legendarnym zespołem między innymi z z takimi gwiazdami jak, jak Paolo Maldini, młody jeszcze wtedy. No i właśnie między innymi o tych rzeczach opowiada w swojej książce, ale tak jak tytuł sam wskazuje, jak oglądać piłkę nożną, jest to trochę poradnik na temat taktyki, formacji, ustawienia, co kibic może jeszcze zrobić, jak patrzeć na mecz, by, by móc widzieć więcej, by dostrzegać coś, czego przeciętny fan futbolu nie widzi, więc to pozycja oryginalna i myślę przede wszystkim interesująca dla, dla każdego, dla kogoś, kto się interesuje mocno piłką nożną, ale też dla tego, kto dopiero być może jest młody i dopiero wchodzi w świat futbolu. No i ostatnia z pozycji, o której chciałbym powiedzieć, to premiera dopiero planowana. Na piątego lipca będziemy mieć premierę książki Jamesa Nestora Głębia. To jest książka o nurkowaniu swobodnym, które jest dosyć charakterystyczną formą nurkowania, ponieważ jest to nurkowanie bez butli tlenowej na jednym wdechu. No i rekordziści osiągają naprawdę zawrotne głębokości, bo, bo rekord, rekord nurkowania swobodnego to ponad dwieście metrów. No i najlepsi potrafią wytrzymać pod wodą ponad pięć minut, więc to jest dosyć zaskakujące zjawisko, można powiedzieć. No i właśnie autor też na podstawie doświadczeń, bo on również postanowił spróbować nurkowania swobodnego i właśnie opisuje swoje doświadczenia z tym związane, jak udało mu się sprawić, że potrafił wstrzymać oddech na, na dłuższy moment, co dzieje się wtedy z jego organizmem, jak czuł się w wodzie. To wszystko opisuje w tej książce, a także przedstawia świat nurków, swobodnych śmiałków, najbardziej ekstremalnego sportu świata obok base jumpingu, który każdego roku pochłania dziesiątki ofiar. No i właśnie też losy tych śmiałków, obserwując Mistrzostwa Świata i zmagania ich, podczas których oni wynurzają się z wody zakrwawieni czy też nieprzytomni, ponieważ jest to dosyć ryzykowny sport. No i też jest to książka właśnie opowiadająca o tym sporcie, ale też o oceanie jako takim, o tym w ogóle, czy człowiek jest w stanie przystosować się do życia pod wodą, bo również są przedstawione różne ciekawe badania naukowców, więc myślę, że taki wakacyjny temat i idealna pozycja właśnie na ten lipcowy okres.